Biblioteka Narodowa to 102-letnia seria wydawnicza tworzona obecnie w wydawnictwie Ossolineum. O jej historii opowiedział nam redaktor profesor Stanisław Bereś.
W historii kultury niewiele jest rzeczy na świecie, które są tak stare. Nie tylko, że tak stare, tylko że te rzeczy na ogół musiały powstawać z pokolenia na pokolenie. I w tym sensie nie ma zbyt wielu podobnych rzeczy. W 1918 roku kilku profesorów Uniwersytetu Jagiellońskiego, profesor Stanisław Kot, profesor Stanisław Estreicher i profesor Tadeusz Sinko, wymyślili, że trzeba coś pomyśleć i zrobić, żeby ratować tożsamość polską, żeby zastanowić się głęboko nad sposobami kontynuacji bytu narodowego.
A to nie tylko miejsce na mapie, które w tamtym czasie należało do carskiej Rosji, ale przede wszystkim to, co dzieje się w ludzkich duszach, umysłach i języku.
Fundamentem języka jest właśnie literatura. Jest takie słynne zdanie Norwida: nie tarcz, nie miecz bronią języka, lecz arcydzieła. Więc oni wymyślili właśnie, że będziemy bronili języka i tożsamości polskiej poprzez arcydzieła.
Tak powstała seria Biblioteka Narodowa z jasno określonymi zasadami i ambitnymi celami.
Wystartowali w sposób trochę, powiedziałbym, wariacki. Mianowicie zrobili ściepę i trzej profesorowie i jeszcze paru kumpli z Uniwersytetu Jagiellońskiego złożyli się i uruchomili serię, licząc, że ona będzie sukcesem i że ona będzie tak potrzebna, aż czasem niezbędna każdemu uczniowi i nauczycielowi polskiemu i wykładowcy, bo od razu tak myśleli, że to również będzie lektura uniwersytecka, każdy wydany tom w BNC, że to musi przynieść zwrot tych pieniędzy, a być może nawet i że zarobią.
Przez 14 lat serii wiodło się bardzo dobrze. Najpierw wydano ponad 100 egzemplarzy, później kilkadziesiąt. Mimo to seria wkrótce padła.
Na szczęście Stanisław Kot dogadał się z Ossolineum i w 1933 Zakład Narodowy im. Ossolińskich we Lwowie przejął serię i prowadził ją dalej, więc do 1939 roku seria ukazywała się we Lwowie, wcześniej, jak rozumiemy, w Krakowie, prawda? Lata okupacji, no wiadomo, że były koszmarne, ale BNK się dalej ukazywała. Jan Kot już nie był redaktorem tej serii. On współpracował razem z Kazimierzem Giebułtowskim. To był drugi profesor UJ-u, który zgodził się przejechać do Lwowa, żeby prowadzić dalej tą serię. Czyli można powiedzieć, że było dwóch redaktorów naczelnych. W czasie wojny redaktorem został Wacław Borowy, który jako pierwszy zdefiniował zasady serii. One się znajdują w każdym numerze Nawet wziąłem specjalnie BNK, żeby pokazać, że naprawdę, mimo że ukazało się już wiele setek tej serii, to tutaj <clears throat> na drugiej stronie jest zawsze deklaracja założycielska tej serii, która mówi, do czego ona służy.
Ma więc służyć wszystkim, którzy tego potrzebują, prezentując wzorowe wydania najcenniejszych dzieł literatury polskiej i zagranicznej. Po zakończeniu wojny i odebraniu Polsce Lwowa zbiory Biblioteki Narodowej zostały przewiezione do Wrocławia. Wacław Borowy, Jan Hulewicz, Mieczysław Klimowicz, Jan Błoński, Andrzej Zawada, Magdalena Popiel to redaktorzy naczelni, którzy przez lata sprawowali pieczę nad serią. Wydawnictwo jednak znów nie dało sobie rady z finansami i seria upadła.
Redaktor serii, czyli Wacław Borowy, mieszkał w Warszawie i było to jedno z najstraszniejszych miejsc w Europie. Tam za bardzo działać wydawniczo nie można było, bo wszystkie wydawnictwa podziemne, jakie były, działały na rzecz konspiracji, prawda? I drukowały innego typu literaturę, nie arcydzieła. Ale we wszystkich miejscach świata, gdzie się znajdowali Polacy, wydawano. A więc w Nowym Jorku, w Chicago, w Tel Awiwie, w Edynburgu, w Hanowerze, nawet w Afryce. Około 2012 roku dyrektor Zakładu Narodowego, dr Józwenko, podjął decyzję o reaktywacji serii, ale już w strukturze Zakładu Narodowego, tak? Czyli to był po prostu dział wydawniczy. Oczywiście jego celem było, żeby to było znów wydawnictwo, no i jak wiemy, już to jest wydawnictwo, z tym, że znajduje się jakby w sercu zakładu, jest jego częścią, a nie organizmem zewnętrznym na innym systemie finansowania. I pozyskał też środki finansowe, bo taką serię, to jest kosztowna bardzo seria, tego się nie da ze środków własnych wygospodarować. I uzyskał dotację, zapewnienie o stałej dotacji ministerstwa, która wystarcza na 5 tomów, 4-5 tomów rocznie i taki jest teraz rytm BNK. Doktor Józwenko zdecydował, że z powrotem będzie wydawana seria. To zgłosił się do mnie, czy mnie poprosił na rozmowę i ja już jestem 10. kolejnym redaktorem tej serii. Ja mógłbym być prawnukiem pierwszego redaktora. Większość późniejszych redaktorów mogła być moimi ojcami. Dopiero dwójka moich poprzedników to są mniej więcej moi rówieśnicy.
Echo24, Agata Sibilak.